Na MPU padnie to pytanie, jak to się stało, że w ogóle straciłeś prawo jazdy, uprawnienia do prowadzenia pojazdów? Jeśli odpowiesz pech, kontrola, policja, właśnie straciłeś połowę szans. Lepiej użyj schematu 6K. Krótko, konkretnie, bez wybielania. Kontekst. Gdzie, kiedy, w jakich okolicznościach. Kroki. Jakie decyzje po kolei do tego doprowadziły. Nawyki, przekonania, presja czasu. Krytyczny moment. Co dokładnie zrobiłeś? Fakty, nie wymówki. Konsekwencje prawne, finansowe, osobiste. Korekta. Co zmieniłeś od tamtej pory? Konkretne działania, nie slogany. Kontrola. Jak zapobiegniesz powtórce? Procedury, jeśli to plan B i wsparcie. Przykład. Bagatelizowałem konsumpcję alkoholu. Krótki odcinek, wsiadłem. Konsekwencje: mandat, MPU, wstyd. Korekta, udokumentowana abstynencja plus praca z wyzwalaczami. Kontrola z góry, plan powrotu. Taksi, aplikacja, zero wyjątków. Jak to mówić, żeby to miało sens na MPU? Użyj 6K. Kontekst, kroki, krytyczny moment, konsekwencje, korekta, kontrola. Chcesz PDF plus ćwiczenia, reset przekonań w Klubie Kierowcy na profilu będzie czekać gotowiec.